Jak to dobrze być dziewczynką, być brunetką lub blondynką, bez powodu można płakać, tym za serce chłopców łapać.
Rock, rock, rock and roll to wiosenny rock and roll. Rock, rock, rock and roll to wiosenny rock and roll.
Wierszyki, pokazy tańca, piękne piosenki. To wszystko prezentowały dziś dzieci w ramach kolejnej edycji międzyprzedszkolnego konkursu TALENCIK zorganizowanego przez Przedszkole Publiczne numer trzydzieści dwa we Włocławku.
Celem dzisiejszego spotkania jest oczywiście promowanie działań placówki, która rozwija, które rozwijają zdolności i zainteresowania dzieci.
W ubiegłym roku był to wewnątrzprzedszkolny konkurs TALENCIK dwa tysiące trzynaście. W tym roku promujemy to dalej, wyszliśmy szerzej, odpowiedzieliśmy pozytywnie na apel Kujawskiego Centrum Edukacji Nauczycieli i stąd międzyprzedszkolny konkurs TALENCIK dwa tysiące czternaście.
Choć dzieci biorące udział w konkursie są jeszcze bardzo małe, to już teraz myślą o karierze na estradzie. Co jednak ważniejsze, wiedzą, co trzeba robić, by zamienić marzenia w rzeczywistość.
E, przede wszystkim się nie wstydzić, nie mieć e, tak przez, przez taką publicznością stresa, e, spokojnie wszystko e, mieć, e, tak jak się należy, że po prostu, żeby się nie wstydzić, tak?
Muszę dużo piosenek śpiewać i y, dużo, y, muszę dużo, dużo piosenek muszę zapoznać.
Nie trzeba się, nie można się poddać, tylko trzeba to spróbować, a najpierw się zobaczy, a później się zobaczy, jak to jest.
Dziś prezentacja w przedszkolu. Być może za kilka lat o ich talencie usłyszy cały świat. Iwona Bluszcz, Telewizja Kujawy.